Cześć! W dzisiejszym krótkim wideo opowiem Wam, czym jest neurotyzm. Kiedy mówi się o różnego rodzaju problemach psychicznych, zaburzeniach osobowości bądź różnych dysfunkcjach, często możemy spotkać się z określeniem, że ktoś jest neurotykiem, że zachowuje się neurotycznie. Ale czym właściwie neurotyzm jest? Neurotyzm jest pewnym wzorcem osobowości. Na ten wzorzec osobowości składa się kilka czynników. Jest nim lęk, agresja i wrogość, depresyjność, nadmierny samokrytycyzm, impulsywność i nadwrażliwość. Według niektórych teorii neurotyzm, neurotyczność po prostu jest dziedziczna, czyli jeżeli któryś z naszych rodziców charakteryzuje się właśnie takim neurotycznym charakterem, ma w sobie dużo lęku bądź wrogości, być może my mm, możemy odziedziczyć po nich ten wzorzec. Co ważne, neurotyzm jest taki bardzo charakterystyczny dla pewnych zaburzeń osobowości. Na przykład zaburzenie osobowości typu borderline, czyli zaburzenie graniczne, bardzo mocno jest naznaczone wysokim wskaźnikiem neurotyzmu. Prawdziw-, praktycznie każdy ten czynnik, o którym Wam opowiedziałam wcześniej, jest na bardzo wysokim poziomie właśnie w tym zaburzeniu, wyłączając nadmierną samokrytykę, czyli dużo lęku, dużo wrogości i tak naprawdę bardzo impulsywne działania. I mówiąc też o neurotyzmie jako pewnym wzorcu osobowości, ważne jest to, że cechuje go bardzo mała elastyczność, czyli to dostosowanie do życia społecznego nie przebiega tak gładko, nie jest tak harmonijne. To osoby, które mają wysoki taki poziom neurotyzmu, mają dosyć duże problemy, żeby z łatwością i lekkością w społeczeństwie funkcjonować. Powiem Wam teraz, jak neurotyzm definiuje podejście psychoterapii Gestalt, ponieważ ono mi bardzo zapadło w pamięć i bardzo ciekawie i obrazowo tłumaczy, czym neurotyzm jest. Wyobraźmy sobie, że czytamy książkę i w danym momencie, kiedy jesteśmy zrelaksowani i mamy tę książkę przed sobą, czytamy losy bohatera, tak naprawdę to, co, czym nam, co nas najbardziej interesuje, jest ta książka i przygody bohatera. Natomiast kiedy pojawia się w naszych ustach suchość, pragnienie, chcemy się napić, w tym momencie już te losy bohatera, które wcześniej śledziliśmy i one były dla nas jakby najważniejsze w tym momencie, przestają być na pierwszym planie, ale na pierwszy plan wychodzi pragnienie. Więc żeby zaspokoić to pragnienie, Idziemy do kuchni, sięgamy po szklankę, nalewamy sobie wody i w ten sposób jesteśmy, nasze pragnienie, nasza potrzeba została zaspokojona, a my znów możemy skupić się na losach bohatera. Jeżeli to pragnienie zostało zaspokojone, znów losy bohatera będą dla nas pierwszoplanowe. I tak generalnie w takim bardzo prostym schemacie postępuje osoba zdrowa, tak? Osoba, która nie ma na przykład problemu z neurotyzmem. W innym, e, inaczej sprawa się ma, kiedy ktoś neurotycz-, neurotykiem jest. I wtedy on nie sięga po prostu po to, co potrzebuje, z taką łatwością. To przedstawia bardzo dobrze model pana i podwładnego. Wyobraźmy sobie, że osoba neurotyczna ma w sobie takie dwie persony. Jednym jest pan, który rządzi i wydaje polecenia, a drugi to podwładny, który tak naprawdę wykonuje tylko zadania. I wyobraźmy sobie, że właśnie ten podwładny ma ochotę się napić, ale ten, który nim dyryguje, czyli pan, nie pozwala mu tego zrobić, bo na przykład powinien dokończyć rozdział tej książki. Na takim prostym przykładzie widać, że osoba neurotyczna po prostu nie sięga po to, czego potrzebuje. Czyli przekładając to na taki bardziej życiowy i bardziej taki psychologiczny aspekt, możemy sobie wyobrazić, że neurotyk pracuje w miejscu, w któremu nie odpowiada, jest w związku, który nie jest dla niego satysfakcjonujący i nie jest dla niego dobry. Idzie w miejsca, w które tak naprawdę nie chce. I tych powodów może być dużo. Może to być lęk przed odrzuceniem, przed samotnością, może to być po prostu potrzeba kontroli pewnych sytuacji i brak pozwolenia sobie na to, żeby być sobą. To też jest bardzo mocno związane z byciem perfekcjonistą. Osoby neurotyczne, czyli również perfekcjoniści, ponieważ tutaj pojawia się nadmierny samokrytycyzm. Nigdy nie jest dość dobry. I teraz właśnie ja po nagraniu tego wideo mogłabym się zachować neurotycznie z lęku przed jakąś krytyką i oceną, przed wrzuceniem to na YouTube. Mogłabym z takiej pozycji nadmiernej samokrytyki, w ogóle samokrytyki, chcieć zmieniać to nagranie, nagrywać to jeszcze raz i jeszcze raz i może poprosić kogoś, żeby to obejrzał i jeszcze jedną osobę, żeby to obejrzała. A i tak jeszcze cztery razy się zastanowię, czy aby na pewno to nagranie jest tak nagrane, jak powinno być. I właśnie to byłoby takie zachowanie neurotyczne, czyli z lęku przed krytyką, przed jakimś wystawieniem się na różnego rodzaju komentarze, nie wrzucam wideo, które po prostu z przyjemnością nagrywam, bo bardzo to lubię. Więc staram się Z moim neurotyzmem walczyć, bo oczywiście ja też mam cechy neurotyczne, więc nie robię rzeczy, które tak neurotyczne są i działam zgodnie z tym, że lubię coś robić, więc robię, wrzucam to do internetu i okej, niech się dzieje. Słuchajcie, na dzisiaj tyle. Pozdrawiam Was ciepło. Do usłyszenia. Cześć.